I got a feeling for you I could easily wake up to. The summer swims through your eyes. No plans, just improvise. Yeah. Here we are, sunny days. No worries, no craze. I've been watching you smile, and I never wanna see it go away. No need for a map again. I've learned a lot from you since then. Curtains blowing in the breeze again. Can you feel it? Sunflowers growing fast. Sunflowers growing fast. Can it last?
Cześć. Wiecie co? <clears throat> Jest środek tygodnia, <clears throat> prawie 8:00, a ja dzisiaj sobie wzięłam wolne, dlatego że w weekend byłam chora, mam takie poczucie, że w ogóle weekendu nie było. Te rzeczy, które chciałam zrobić, no to wiadomo, że nie zrobiłam. Mam małą kawę z resztki mleka, bo dzisiaj jest dzień zakupów. Znaczy <laughs> zakupów, no jest zakup, skoro mleko się skończyło, to jest dzień zakupów. Dzisiaj planuję wyprawę do Lidla. Niedaleko nas, bliżej niż Biedronka, został otwarty Lidl. I no, sama nie wiem, w Biedronce bym te zakupy zrobiła szybciej, ale jednak chcę się przestawić na tego Lidla tutaj, więc pasuje mi tam pojechać, poobczajać te produkty i zrobić zakupy. Ja teraz spróbuję robić zakupy co 2 tygodnie, bo po prostu nie lubię jeździć do sklepu i tyle. <laughs> Nie ma w tym żadnej filozofii. A na przykład zauważyłam, że dla mnie i dla dziewczyn na przykład 2 razy po 12, czyli 2 takie duże kartony mleka starczają na 2 tygodnie. Więc jeśli kupię trochę więcej mleka, trochę więcej jajek, no to trochę więcej <laughs> wszystkich rzeczy, to wtedy nie muszę do tego sklepu tak często jeździć. Ja też mam mrożonki, strączki, tofu, także no i jakoś przez pierwsze dni to wiadomo, używa się tych świeższych rzeczy, świeżych warzyw. No a później robię coś z dodatkiem mrożonek i nie wiem, jakoś tak pasuje mi to. Nie lubię jeździć na zakupy. Zresztą żadne, ciuchowe też nie. Wszystko wolę robić przez internet. No.
Więc <clears throat> jest misja Lidl. Chciałam Wam właśnie, muszę opłukać odżywkę z włosów. Nie, ja już nie mam odżywki. A, dobra. To całe szczęście. Dobra, nie, nieważne. <clears throat> Ja wiecie co, mam jeszcze trochę zatoki złapane po tym <clears throat> weekendzie i czasami mi się wydaje, że tak wolniej myślę przez to, że czuję taki uścisk w głowie. Jakiś taki, nie wiem, zwalam to na zatoki, ale nie wiem, co to jest. Może starość. Ech. W każdym razie, dobra, czyli jakby z włosami już niewiele muszę robić, tylko wysuszyć. <clears throat> Do urzędu chcę jeszcze skoczyć, odebrać sobie dowód rejestracyjny, bo już to miałam zrobić 2 dni temu. Także super. Co jeszcze? A, filmik Wam chciałam nagrać. Właściwie to jeszcze czekam na takie dwie rzeczy z Vinted, bo wczoraj znowu się skusiłam na coś, to znaczy znowu nie jakoś często. Tak naprawdę kilka rzeczy mi się nazbierało ostatnio i doszłam do wniosku, że byłby fajny film z tego, bo to już kilka fajnych rzeczy kupiłam na tym Vinted i no i także można by coś poopowiadać, więc być może dzisiaj mi przyjdzie pewnie jedna paczka, a druga jeszcze nie jest wysłana, to może gdzieś <clears throat> na dniach nagram taki filmik. No i tak wiecie, pełno... Aha, no i pranie będę ogarniać, takie, wiecie, takie głupoty, no ale jak weekend ucieknie, to nagle te wszystkie rzeczy, które gdzieś tam się robi po drodze, leżą niezrobione i jeszcze dochodzą do tego kolejne rzeczy z tych kolejnych dni już po weekendzie. No więc może <clears throat> jakiegoś vloga przy okazji nakręcę. Kwiatki na mnie zerkają, bo pewnie muszę je podlać. Ostatnio miałam taki przypadek z moim kwiatkiem, z takim asparagusem zwisającym. <clears throat> Myślałam, że go trochę przelałam. No i widziałam, że zaczyna podsychać. <clears throat> No ale dobra, stwierdziłam, dobra, zostawię go. Zostawiłam go. Troszkę zaczął bardziej podsychać. Myślę, dobra, całkiem zgnije. To nie będzie co zbierać, to już może go jednak, wiecie, odleję tę wodę. Wzięłam tego kwiatka, żeby odlać tę wodę, a się okazało, że on ma tak sucho, że po prostu usychał, bo nie miał wody. Poobcinałam, podlałam. Rośnie prawie od nowa. Ale one szybko rosną. No ale tak to jest, właśnie mam go wysoko postawiony. Jak jakiś kwiatek mam wysoko postawiony, to różnie z nim bywa. Kiedyś miałam tak piękny bluszcz, tak ogromny. On miał kilka metrów, wił się tak po półkach u góry, no był bardzo duży i bardzo ładny i właśnie go pewnego dnia przelałam, bo znowu myślałam, że ma cały czas sucho, że jest taki duży, potrzebuje dużo wody i zaczął schnąć, to podlałam. Znowu za chwilę patrzę, nie, dalej schnie, podlałam, a później jak już tak było podejrzenie, za bardzo często to podlewanie, To się okazało, że on po prostu jest zalany wodą. I już wtedy nie było co zbierać, to już był już praktycznie do zmarnowania. No i on też właśnie wysoko stał, tak to jest, jak mam te kwiatki wysoko, to później tam się dziwne rzeczy dzieją na skutek mojego lenistwa. Uuu, szaleję dziś, wiecie co, właśnie wam nagrałam filmik z makijażem. Z różnymi gratami. Te, których używam na co dzień i te, które <clears throat> były w goodie boxie i chciałam sobie przetestować. I no niesamowicie film nagrałam, pranie właśnie mnie wołało. Piję wodę jak koń. Ale zauważyłam rzeczywiście, że to picie wody pomaga. <clears throat> Więc piję. Późno do tego doszłam, no ale nie tylko do tego. I coś sobie pokażę Wam, co mam dobrego do jedzenia. Muszę Wam nagrać przepis. Przepis dostałam od mojego kolegi na tofu. Jest przepyszne. Przepyszne. Składników jest niewiele. I do tego mam taki ryż z warzywami, z mieszanki chińskiej. O, ale mi się chce. I włączę sobie odcinek serialu. O Boże. Czy to nie jest idealny urlop? A pralka poczeka. Tak, właśnie tak sobie. <laughs> Tak zrobię, to brzmi jak plan. Dobra. Pokażę Wam zaraz jedzenie. Dobra, słuchajcie, jak chodzi o mój obiad, to muszę go jakoś przełożyć sobie na talerz, bo tak wszystko wepchałam do takiej miski. To są kawałki tofu w takim sosie pysznym. A w tym sosie jest ketchup, czosnek, sos sojowy i cukier. I dzieje się magia. Nie wiem, czemu te cztery składniki tak wspaniale, wspaniale w dobrych proporcjach razem smakują, ale to jest niesamowite. No i tam pod spodem muszę wygrzebać ten ryż. Zaraz sobie to ułożę, dodam sobie troszkę śmietany, bo ja lubię w sumie ze śmietaną takie rzeczy jeść. Ja w ogóle lubię śmietanę. Dobra, poprzekładam sobie pięknie. Pasowałoby mi tu coś zielonego, wtedy by ładniej to wyglądało. Ale kurczę, nie wiem ile zjem, bo wydaje mi się, że jestem taka głodna, ale może nie jestem. Dobra, moje jedzonko. I dodam sobie trochę śmietany. A wiecie co, jeszcze sobie trochę posolę, bo wczoraj jak tak jadłam, to sobie posoliłam właśnie bardziej ryż. O, pyk. I śmietana.
<gasps> Podgrzać najpierw. A, poczekajcie, muszę to podgrzać, a później śmietana. Podgrzane. Elegancko. No dobra. <laughs> No ja nie będę się nad tym roztrząsać, to jest pyszne. Tak to właśnie się zabieram za jedzenie. To chowam. I smacznego. Ja wiecie co, ostatnio inaczej się nauczyłam składać ubrania dziewczyn. Są ostatnio takie filmiki bardzo popularne na YouTubie właśnie, które pokazują takie składanie ciuszków, że te ubrania się tak bardziej trzymają kupy. I swoich mi się tak nie chce składać, bo w sumie ze swoimi sobie radzę w moich szufladkach. Natomiast dziewczyny czasem, wiecie, jak wyjmują jedną bluzkę, to później wszystko jest wywalone. Zwłaszcza Laura, bo no, Gloria to bardziej przypadkowo wszystko rozwala. A jak składam w ten sposób, to nawet jak wpadnie tam Gloria jak tornado do tej szuflady, to się po prostu rozsypie, ale nie rozwali. Więc później można z powrotem to poukładać. Bez składania dodatkowego. Zaraz Wam pokażę ten sposób. Składam tak getry i koszulki. Innych rzeczy w sumie nie trzeba. Bluz też mi się tak nie chce składać. <clears throat> A przy okazji może sobie właśnie jeszcze serial włączę. Ostatnio oglądam serial Pułapki Umysłu na Disneyu.
This is the sound of summer, love it when I catch a smile from her. Can feel all the colors and I don't want no other. Smile on your face, it rises when I say I'd love to spend all day just watching the world go by.
Sunflowers growing fast. Sunflowers growing fast. Can it last?
Oh, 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 feeling like a Sunday, birds are singing through me. Oh, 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 feeling like the ocean, giving me the notion. Feelings of excitement fill my veins. The rush of blood like a hurricane. Your mind is so cryptic, do we feel the same? You're pretty like a Sunday, yeah. Oh, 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 feeling like a Sunday.
Wiecie co? Jak przyjdę, to Wam <clears throat> nagram haul, bo już właśnie wróciłam ze sklepu, ale chciałam włożyć pizzę mrożoną do zamrażalnika i mieszankę warzyw chińską. I wiecie co, bo mi urząd zamknął, muszę jechać, wezmę dziewczyny i jak wrócę, to Wam chyba dokończę haul, jeszcze przyniosę resztę rzeczy. Czekajcie, może w sumie jeszcze tutaj mam jakieś wędliny. Jakieś takie, nie wiem, bo tak jak mówię, nigdy nic nie kupowałam w Lidlu. <clears throat> Możecie mi powiedzieć, co tam jest dobrego. Ser jakiś. O, mam mozzarellę, bo mam ochotę na taką bułę z mozzarellą. Taką, wiecie, trochę zapieczoną z tofu, z pomidorami. Parówki na wszelki wypadek i takie coś kupiłam. Stwierdziłam, że chcę sprawdzić. To są jakieś takie pulpeciki. Czy to będzie dobre? Skład jest ciekawy. Dobra, to to. A resztę później jeszcze wstąpiłam do Tediego po coś, to tylko w aucie mam i do Dealz. Dobra, ale to za chwilę. Dla Was będzie za chwilę, a dla mnie za jakieś 1,5 godziny pewnie. Dobra, dalszy ciąg haulu. Pokaż, Glorcia. Mogę? Słodycze z Dealz. Aha, i te kulki. No właśnie, Laura to otworzyła. Czekajcie, pokażę Wam, bo to będzie z głowy. Masz pełną buzię.
A gdzie ona w ogóle ma?
W Tedim są takie gadżety w różnych kolorach.
Czy to to?
I tam są po prostu gumy kulki i tu się naciska. Wow, i tam i wypada gumka. Guma tędy. Takie coś to jest. Śmieszne. Dobra, to pudełko to odkładam tu.
Mama!
Mam dla Was coś innego, zdrowszego.
Mama, no!
Kupiłam malinki borówki. Chcecie?
Nie, nie lubimy!
Nie lubicie?
Nie!
A mi się zdaje, że Laura lubi. Dobra, dobra. Co my tu mamy? Aha, tu mam takie rzeczy bardziej. O, kupiłam jeszcze granat. O nie, bateria.
To gorąco?
Cytryna.
Mogę.
Cytryna. A czemu chcesz cytrynę? I papryka.
O, jasna! Jest jasna!
Pomidorki, bo chcę właśnie do tej mozzarelli. I cebula. Tu jest jeszcze cebula. Dobra, to muszę
Tutaj.
zanieść. Tu mam jeszcze ręcznik papierowy. Ogólnie jeszcze sporo mleka i część mleka mam jeszcze w samochodzie. Jajka jeszcze. W ogóle wzięłam sobie dzisiaj w Lidlu za mały koszyk.
I wzięłam trochę mniej mleka niż chciałam, no ale i tak sporo. Takie jeszcze kolorowe żelki.
Nie chyba.
Glorcia, ale czego ty mi szukasz tutaj? Tu są pianki. Dobra, co tu jeszcze mam? Chusteczki. Dziewczyny, no w domu się przydają, ale też dziewczyny do przedszkola, do żłobka zanoszą takie chusteczki raz na miesiąc. Chipsy. Tortille. Laura miała ochotę na tortille ostatnio.
No to?
Te placki okrągłe, co chciałaś. Co tu? O kurczę, tu mam jeszcze rzeczy do lodówki. Aha, ale to było w aucie, więc spoko. O, kupiłam takie coś. To jest podobno czerwone kiwi, nie wiem. Zobaczymy, jakie będzie w środku, ale jest mięciutkie. Kupiłam trochę zupek chińskich. Znaczy w sumie to 3. Dobra, co tu jeszcze mam? W sumie to 3, ale nie wiem, gdzie są. Dobra, banany. I jeszcze trochę bananów. Serki kanapkowe. Zazwyczaj kupuję jogurty.
Nie jedną mi daj.
Za chwilę, Glocia. Za chwilę, zazwyczaj kupuję piątusie, ale nie było piątusiów w Lidlu, tylko pilusie, więc stwierdziłam, że pilusie, że sprawdzę, co to jest.
Nie jedną. Wilusie?
Żurawinka suszona, bo Gloria lubi. A to bułeczki takie ziarniste. A kupiłam jeszcze taki serek homogenizowany. Kupiłam takie dwa serki na testy, co to jest. Piątnica, takiego nie widziałam. Tutaj są te chusteczki do prania. Jeszcze ich nigdy nie miałam. Już chyba wszyscy je mieli oprócz mnie.
To tutaj tak.
O, następna zupka. Ostatnio to mi zasmakowało, więc kupiłam. Aczkolwiek to jest ten tak kaloryczne, że masakra, to są orzechy w cukrze, więc kupiłam ryż jaśminowy, tak żeby trochę uzupełnić zapasy. O, jeszcze taką zupkę kupiłam, takiej nie jadłam, jestem ciekawa, co to jest. I ona jest lekko pikantna, więc pytanie, czy mi wyparzy buźkę, czy nie. A, i makarony, to nie wiem, to są jakieś chyba lidlowe. Taki. Makaron lubię kupować w Auchan, bo Auchan też ma w miarę blisko i jednak tam jest duży wybór makaronów i są fajne, drobne makarony. Dobra, bateria zdechła. Wzięłam te najbardziej popularne, a jak kiedyś będę w Auchan, to sobie po prostu do wyboru, do koloru jakieś makarony jeszcze dokupię. A tutaj jeszcze wzięłam, właśnie, bo zawsze używałyśmy dady. Wzięłam z Lupilu pancy, zobaczymy. Na noc jeszcze używamy. Właściwie nie my, ja nie, <laughs> Gloria, tylko jakiś uzupełniacz do mydła.
Aha, no i co zostało? Napoje. Gdzieś tu była cola. Aha, włożyłam ją już do lodówki. Świeży sok z pomarańczy. Dlatego ostatnio jak byłam w Lidlu już jakiś czas temu, kupiłam wino musujące. Jakieś takie... O Jezu. Już dawno, to już jeszcze było w zeszłym roku chyba. A nie, nie, już chyba w tym... Nieważne, no tego, Jezu. Nieważne, wino musujące jakieś. I podobno robi się taki drink, że właśnie sok z pomarańczy i wino musujące to się nazywa mimoza. I ostatnio chciałam właśnie spróbować z sąsiadką, ale ostatecznie coś innego <laughs> testowałyśmy, a później się sok skończył, więc dokupiłam sok, jakby nas jednak naszło na mimozę. I co? Aha, i jeszcze więcej mleka. No tak. Jeszcze więcej mleka i jakiś sok jabłkowy, który też... Solevita, nie wiem, to chyba też jest lidlowska marka? Tak, chyba tak. No nie wiem, wszystkie te produkty są dla mnie dosyć nowe. Znaczy, no oprócz tych takich nielidlowskich. No i będę testować, zobaczymy. Jak widzę zupkę chińską, to tak aż nabieram ochoty, ale z drugiej strony mam jeszcze ten pyszny ryż. Chyba zjem sobie jeszcze ten ryż. Dobrze, chowam to i się później do Was odezwę.